Hej, cześć, witam ciebie, drogi widzu, w tym filmiku. Jeśli widzisz ten filmik już któryś raz, albo zobaczyłeś, że ktoś któryś raz ten filmik wrzucił, to serdecznie dziękuję tej osobie. Jeśli to nie jest oczywiście na moim kanale, bo możesz też oglądać na moim kanale. Drogi widzu, rozpoczynam taką akcję trochę promocyjną mojego kanału. A więc tak, zacznijmy od początku. Nazywam się Konrad, z YouTube'a znaleźliście mnie jako Kokoski do tej pory. Niestety do tej pory, ponieważ utraciłem swój kanał przez pewnego youtubera. To straciłem swój kanał. Niestety jestem zmuszony, no po prostu zaczynać od praktycznego zera. Oczywiście już parę osób z Facebooka mnie zasubskrybowało, za to serdecznie dziękuję. No wiem, że ten filmik nie idzie do nikogo, przynajmniej. Straciłem swój kanał kompletnie, niestety nie mogę nawet dodać teraz tam filmiku typu, że właśnie proszę o subskrypcję nowego kanału, ponieważ kanał został mi zablokowany. Dostałem 3 raporty i niestety nie mogę dalej tworzyć nowego filmików na moim kanale. Kanał zostanie usunięty w piątek, 20 lutego. Więc jeśli chcecie, tam jeszcze możecie go obejrzeć, tam jakieś moje filmiki. Filmiki zostaną zreuploadowane na nowy kanał, te, które są do tej pory dostępne, ponieważ niektóre, około 50 filmów musiałem usunąć z mojego kanału. I po prostu zachęcam do subskrypcji, jeśli mi subskrybowałeś wcześniej, a było was naprawdę sporo. Z 18 200 widzów na ten moment mam 800 subskrypcji. No jest naprawdę dosyć duża strata, rok pracy poszedł się po prostu pieprzyć. No przez jedną chamską, wredną osobę. Dobrze, już tutaj nie kontynuuję tego, tylko chcę zachęcić was do zasubskrybowania nowego kanału, do po prostu bycia na bieżąco z moimi filmikami. Ja wraz z zmianą nowego kanału chciałbym troszeczkę rozkręcić inne akcje, inne filmy, nie tylko sam Minecraft, ale również postarać się nagrywać troszeczkę, nie wiem, może CSK, bo zacząłem ostatnio pykać, może jakieś inne horrory, po prostu zacząć trochę let's playować bardziej, niż tylko grać. Patrzcie, ci wszyscy widzę, to są wszyscy moi widzowie, nie? I najśmieszniejsze jest to w wszystkim to, że oni nawet nie wiedzą, że mam nowy kanał, że mój kanał został usunięty. I mnie to naprawdę boli, że nie mogę tej akcji jakoś spromować, bo wiem, że naprawdę nie musiałbym tych ludzi zachęcać do subskrypcji, bo oni mi się dali, oni mi zaufali, oni chcieli mnie oglądać, a teraz nie mam jak się w ogóle rozpromować. Mam nadzieję, że chociaż ktoś z youtuberów okaże, nie wiem, dobre serducho i po prostu mnie po prostu wrzuci to na swój kanał. I moi widzowie, którzy subskrybują również tą osobę, po prostu zasubskrybują mnie ponownie i oddadzą mi swojego suba. Więc jeszcze raz serdecznie dziękuję. Jeszcze raz chciałbym podziękować serdecznie tym, którzy po prostu pisali mnie, zmotywowali mnie. Bo ziomeczki, ja dostałem bana chyba w piątek bodajże, parę dni temu, 3 dokładnie, i do tej pory nie zrobiłem nic. Po prostu nie chciałem się nagrywać, po prostu miałem to wszystko wylane. A teraz dzięki waszym wiadomościom, waszym tutaj waszych namowach, waszych filmikach, które niektórzy wrzucali z waszymi przemyśleniami, co powinienem zrobić. Po prostu to chcę dalej nagrywać. Jeśli chcesz mi pomóc w tej akcji, to zachęcam Cię do ściągnięcia paczki WinRAR, który jest w opisie. W paczce znajdziesz tytuł, jaki masz ustawić, jeśli możesz ustawić, jeśli chcesz mi oczywiście pomóc, a nie masz, z filmiku oraz wiadomość oraz opis filmiku, który będzie raczej tylko link do kanału nowego oraz sam film, żebyś mógł go zauploadować na swój filmik. Oczywiście wyrażam to 100% pełną zgodę, możesz ten filmik wrzucić i będę Ci wręcz wdzięczny, a nie będę miał żadnych jakichkolwiek oczywiście zarzutów, bo mi po prostu pomagasz. Dobra, dzięki serdecznie za obejrzenie tego filmiku, naprawdę zachęcam do subskrypcji nowego kanału. Będę się starał go tworzyć naprawdę z pasji, przez S z hajsem. No i trzymajcie się i cześć.